Poranny gość Radia Zachód.
Sławomir Kordyjalik, dzień dobry. Naszym gościem jest pan Marcin Jabłoński, marszałek województwa lubuskiego.
Witam Państwa serdecznie, dzień dobry.
Witamy, panie marszałku. Zacznijmy od nagrody. Lubuskie Centrum Cyfryzacji GeoCloud zostało wyróżnione przez serwis samorządowy PAP. Tenże serwis po raz szósty ogłosił zwycięzców konkursu Innowacyjny Samorząd i no właśnie Urząd Marszałkowski został jakby nagrodzony za ten pomysł. To ważna nagroda.
Miła z całą pewnością, miły też poranek zacząć od pochwał i też możliwości pochwalenia siebie samych. To pierwsze miejsce w skali ogólnokrajowej dla województwa, które zgłosiło bardzo ciekawy projekt technologiczny, innowacyjny. Zbudowaliśmy w Gorzowie Lubuskie Centrum Cyfryzacji. To jest taka nowa instytucja, która powstała w miejscu, które wcześniej służyło celom szpitalnym. To był taki obiekt, który już dzisiaj do tych celów nie jest wykorzystywany, więc jednocześnie zrewitalizowaliśmy pewną przestrzeń w Gorzowie, wpisaliśmy to do planu rewitalizacji. To było takie całościowe, kompleksowe działanie. Powstał bardzo ładny fragment miasta, taki cały kwartał, który przy okazji zaczął się też cywilizować, bo powstało coś ładnego w środku i otoczenie zaczyna się do tego dostosowywać. A w tym obiekcie po rewitalizacji stworzyliśmy bardzo nowoczesną placówkę, która ma zapewnić bezpieczeństwo cyfrowe dla różnego rodzaju instytucji publicznych. W pierwszej kolejności mam nadzieję, że skorzystają z usług tej instytucji szpitale, które przechowują, gromadzą bardzo wiele danych wrażliwych, dane pacjentów, ich chorób. To są rzeczy, które są takim chętnie próbowanym,
Hakowanym często, tak.
hakowanym, hakowanym celem. Chcemy, żeby z tych usług korzystały samorządy terytorialne, gminy, powiaty i zabezpieczały swoje dane w data center. To jest takie miejsce, które gromadzi bezpiecznie dane na nowoczesnych urządzeniach, komputerach, macierzach dyskowych, tak żeby to wszystko, co we współczesnym świecie niebezpiecznego może się zdarzyć, nas nie mogło dotyczyć. Mamy przecież trudną sytuację geopolityczną, tak zwaną wojnę hybrydową, cyberzagrożenia. No, do tego wszystkiego musimy się przygotować. A oprócz tego wszystkiego powstała pewna sprawność, która pozwoli nam bezpiecznie przetrwać tak trudne sytuacje, z jaką mieliśmy do czynienia na przykład podczas pandemii, kiedy musieliśmy pracować zdalnie, dzieci musiały uczyć się zdalnie, więc tego typu instytucje są potrzebne, żeby wesprzeć nas w tak trudnych sytuacjach. Takie zaplecze technologiczne, pewna infrastruktura jest bardzo potrzebna. Do tego różnego rodzaju usługi cyfrowe, tak żebyśmy nie wychodząc niemal z domu mogli w locie przez różnego rodzaju aplikacje na smartfonach, komputerach załatwiać różne ważne dla nas rzeczy. No i będziemy starali się coraz więcej o tym opowiadać, żeby te usługi upowszechnić. To będzie coś, z czego będzie dużo pożytku.
I słusznie pan marszałek zwraca uwagę, że trzeba o tym opowiadać, bo mam dziwne wrażenie, że taki przeciętny Lubuszanin nie bardzo sobie zdaje sprawę z tego, jak ważna placówka powstała na Walczaka w Gorzowie.
No, mam nadzieję, że to trafi też do świadomości mieszkańców naszego regionu. Robimy wiele rzeczy nieświadomie, no, sięgamy po telefon, po komputer i chcemy, żeby wszystko <laughs> działało i żeby tak się stało. Jakaś grupa osób musi wykonać swoją pracę. Pewnie Państwo zauważacie, że coraz powszechniejszy jest i podpis elektroniczny, coraz więcej rzeczy rzeczywiście można załatwić cyfrowo. Mamy aplikacje jak mObywatel i do tego wszystkiego potrzebny jest też wkład taki lokalny, regionalny, więc upowszechniamy tego typu usługi. Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego jest, wydaje mi się, jednym z najnowocześniejszych urzędów, jeśli chodzi o ten cyfrowy obieg dokumentów. My prawie w ogóle nie używamy już papieru. Ja właściwie bardzo, ale to bardzo rzadko podpisuję coś piórem, długopisem. W większości są to rzeczy przetwarzane elektronicznie, podpisujemy wszystko elektronicznie. To po to, żeby było wszystko sprawniej, bezpieczniej, żeby to było wszystko uporządkowane, też transparentne, bo to wszystko widać, co kto robi, kiedy otrzymał pismo, ile załatwia sprawę. To wywołuje pewnego rodzaju ciśnienie, podnosi dyscyplinę pracy. Więc to są moim zdaniem różnego rodzaju korzyści, które dają nowe technologie i dlatego tak chętnie z tego korzystamy.
35-lecie samorządności, właściwie odrodzenia samorządności po II wojnie światowej. W tym układzie między innymi województwo lubuskie, czyli samorząd wojewódzki, namawia do współpracy, czy raczej poszerza współpracę z Zieloną Górą, lepiej będzie powiedzieć. Wczoraj pan mówił takie zdania, że zapraszamy do współdziałania, tylko pewnego rodzaju synergia w naszych działaniach może nam dać właściwe efekty.
To prawda, bo najgorzej to marnotrawić dużo energii, dreptać w miejscu. Trochę tak było, już nie chcę za bardzo wracać do historii. Dużo czasu, siły, środków zmarnowaliśmy na różnego rodzaju przepychanki z poprzednimi władzami Zielonej Góry. To blokowało różnego rodzaju projekty, opóźniały się procesy inwestycyjne. Teraz jest zupełnie inaczej. Bardzo często się widujemy z panem prezydentem Marcinem Pabierowskim. Mam przyjemność gościć u niego w jego gmachu. No, wczoraj byłem na sesji w ratuszu. Ja również zapraszam tak prezydenta, jak i jego współpracowników po to, żebyśmy rozmawiali i zastanawiali się, jak efektywnie wykorzystać posiadane przez nas możliwości. Pracujemy nad szeregiem bardzo ciekawych projektów. Mamy jakieś projekcje działań, które będziemy chcieli podejmować wspólnie, bo przecież Zielona Góra to jedna z dwóch naszych stolic regionu, to taka oś rozwojowa, od której bardzo wiele zależy. Tutaj znajduje się nasz jedyny, największy uniwersytet. Tutaj mamy ogromny szpital uniwersytecki, jest tutaj mnóstwo instytucji, jak Park Technologii Kosmicznych, Park Naukowo-Technologiczny, Centrum Badań Rozwojowych, więc ta współpraca jest absolutnie niezbędna. Nie możemy marnotrawić czasu, siły i środków i dlatego razem podejmujemy różnego rodzaju wyzwania. Nasze instytucje włączają się w takie działania jak integrator biznesowy, który powstał w ostatnim czasie w Zielonej Górze. Tam nasze instytucje, jak Agencja Rozwoju Regionalnego, Lubuski Fundusz Poręczeń Kredytowych, Lubuski Fundusz Rozwoju włączają się aktywnie w te działania po to, żeby naszymi środkami, którymi dysponujemy, wspierać działalność gospodarczą w Zielonej Górze i wysiłki władz miasta, żeby na ten rozwój kreować, przyspieszać, wykorzystać wszystkie możliwości, jakie są nam dane.
I tak jak pan przypomniał, województwo lubuskie ma dwie stolice i o Gorzowie też nie zapomina. O czym ten rzeczony Go Cloud, od którego zaczęliśmy, właśnie znalazł miejsce?
Oczywiście. To prawda. To prawda, to prawda. To ogromna była inwestycja, ona kosztowała ponad 70 milionów złotych. To są duże rzeczy, które robimy. Mam nadzieję, że też ciekawe rzeczy niedługo wydarzą się w Zielonej Górze. Pracujemy nad tym intensywnie, ale to już proszę uzbroić się w cierpliwość. Przyjdzie czas, żeby i o takich ciekawostkach w Zielonej Górze opowiadać.
Mamy 1 czerwca dogrywkę wyborczą prezydencką. No to oczywiście dla wielu jest już kwestia ulgi pewnej, bo niektórzy mówią, że jesteśmy zmęczeni kampanią, ale ważne jest to, abyśmy jednak do tych wyborów poszli bez względu na to, którego z kandydatów będziemy wskazywać, bo ważne jest to, abyśmy uczestniczyli w naszym życiu, korzystali z naszych praw, a naszym prawem jest właśnie głosować. Zarząd Województwa Lubuskiego chce zachęcić i nagrodzić gminy, w których ta frekwencja będzie dobra.
To prawda, to przecież niezwykle ważne wydarzenie. Wybory prezydenckie odbywają się raz na 5 lat. To bardzo ważne decyzje, które decydują o tym, jaka będzie Polska, w którym kierunku będzie nasz kraj zmierzał. Dlatego wszyscy powinniśmy się czuć współodpowiedzialni za ten cały proces decyzyjny i wziąć w tym udział. No, mówi się nie bez powodu, że wybory to jest takie święto demokracji. Korzystajmy z tego. To też powoduje, że lokalna społeczność, regionalna społeczność się integruje, powstają różnego rodzaju refleksje związane z naszą tożsamością, przyszłością. Tworzą się różnego rodzaju możliwości do tego, by dyskutować o tym, co dla nas istotne, ważne. Więc chcę oczywiście gorąco wszystkich namówić, żeby wzięli udział w tych wyborach. Przyznaję, że czułem się dosyć niekomfortowo, kiedy wskazywano województwo lubuskie jako jeden z tych regionów, w których frekwencja była najniższa w Polsce, bo tak rzeczywiście było. Więc myślę, że to nie jest dobry sposób, żeby się jakoś wyróżniać, bo to może powodować, iż powstanie wrażenie, że jesteśmy ludźmi z województwa, którym nie zależy na bardzo ważnych sprawach. Myślę, że to nie jest najlepszy wizerunek, więc bardzo proszę, gorąco namawiam wszystkich Lubuszan, wszystkich mieszkańców naszego regionu, żeby zechcieli skorzystać z tej możliwości, niezależnie od wyznawanych przez siebie poglądów, opinii, przesłanek, jakimi się kierują, żeby 1 czerwca znaleźć tę chwilę czasu, wziąć udział w wyborach i dlatego wymyśliliśmy taki projekt, taki pomysł. Zresztą nie jedyny w Polsce, takich jest więcej w innych województwach i skierowaliśmy no niemałe środki, bo to jest kwota 500 000 złotych, 500 tysięcy złotych, na to, by wynagrodzić te samorządy, które wykażą się szczególną aktywnością i dla trzech samorządów Z najwyższą frekwencją. Według wskazań Państwowej Komisji Wyborczej przewidzieliśmy dotację z budżetu województwa. Jak powiedziałem, łącznie jest to kwota 500 tysięcy złotych. Dla gminy, w której frekwencja będzie najwyższa, to będzie ćwierć miliona złotych, czyli 250 tysięcy. Dla miejsca drugiego 150 tysięcy i dla miejsca trzeciego 100 tysięcy. To są pieniądze, które będzie można wydać na dowolne cele inwestycyjne, a w każdej gminie przecież powstają place zabaw, drogi, sale sportowe, wodociągi, kanalizacje, no cokolwiek. Więc te pieniądze na pewno się przydadzą, więc zachęcamy wszystkich, tak, wójtów, burmistrzów, włodarzy miast, prezydentów do tego, żeby namawiać swoich mieszkańców, by w wyborach wzięli udział, a my bardzo szybko postaramy się te pieniądze zwycięzcom przekazać, z nadzieją, że tym razem województwo lubuskie, jeśli wyróżni się w skali całego kraju, to właśnie wysoką frekwencją i takim dowodem na to, że poważnie traktujemy wszystko, co istotne dla naszego kraju, poważnie traktujemy demokrację i te publiczne sprawy, więc raz jeszcze gorąco Państwa proszę, zachęcam, żebyśmy wzięli udział w wyborach 1 czerwca.
1 czerwca, czyli dogrywka wyborcza, święto demokracji, głosowanie, ale żeby to ważne skądinąd święto demokracji nie przesłoniło nam innego ważnego święta, które pierwszego dnia czerwca przypada.
No tak, Dzień Dziecka oczywiście.
Dzień Dziecka oczywiście. Panie marszałku, dbamy oczywiście jako obywatele o swoje potomstwo i namawiamy rodziców do tego, by tego potomstwa mieli więcej. Województwo lubuskie to również niestety zmaga się z problemem demograficznym, jak wszyscy.
No tak, staramy się.
Więc o tych dzieciach trzeba pamiętać po prostu.
Tak jest. Staramy się pracować w tej chwili także nad takim programem ludnościowym. Jest pełnomocnik do spraw rozwiązywania tego problemu ludnościowego. Mamy taki już pomysł na zintegrowane działania w skali całego województwa. Staram się zaangażować w to także samorządy lokalne. No ale wracając do samego święta, ten 1 czerwca to też będzie świetna okazja, żeby i dzieciom pewne rzeczy wpoić, nauczyć je. To będzie dobra okazja, żeby z nimi być może udać się do lokali wyborczych na spacer i pokazać, wytłumaczyć, opowiedzieć o Polsce, o tym, jak to wszystko funkcjonuje, na czym polega demokracja, jak bardzo trzeba jej pilnować, dbać o nią, bo to różnie z nią przecież bywało, więc każdy może tutaj wykorzystać ten bardzo ważny dzień do tego, żeby się wpisać w tę edukację naszych najmłodszych.
Chociażby tak jest.
To będzie taka lekcja obywatelska dla nich, no po to, żeby i w przyszłości nasze dzieci poważnie traktowały ważne dla kraju sprawy. A oprócz tego, no nie wszyscy mają dzieci, zapewniamy, że pracujemy bardzo intensywnie nad tym, żeby Lubuskie kojarzyło się oprócz, mam nadzieję, wysokiej frekwencji niedługo, z miejscem i regionem, w którym warto żyć, w którym czujemy się komfortowo, bezpiecznie, w którym władze publiczne dbają o mieszkańców i staramy się właśnie zintegrować to w takim programie i myślę, że będzie jeszcze okazja, żeby o tym opowiedzieć, bo to jest ciekawe przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że będzie wielu chętnych, żeby nas w tych wszystkich działaniach wesprzeć. To bardzo ważne dla gmin, bo one się wyludniają, coraz trudniej realizować im jest różnego rodzaju zadania publiczne, zwłaszcza tym najmniejszym. Stąd muszą myśleć, jak się inaczej, lepiej zorganizować, współpracować ze sobą.
żeby właśnie ta synergia, ta współpraca, łączenie sił, środków i potencjałów pozwalała nam na efektywniejsze działanie.
Marcin Jabłoński, marszałek województwa lubuskiego. Dziękuję za wizytę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam Państwa serdecznie. Zapraszamy na wybory 1 czerwca.
Do zobaczenia przy urnach.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.